W tamtym sezonie rozmawiałem z Niną, która też była, no można powiedzieć, gwiazdą podobnego formatu jak pani. I zadałem jej dość kontrowersyjne pytanie, do tej pory go pamiętam, do tej pory ludzie to oglądają. Czy istnieje seks po 50?
No, po 50 to na pewno na 200%. Żebyś ty zapytał, i po 60 istnieje seks, i po 70, w zależności od możliwości osoby, prawda? Bo 50 lat, no to jest człowiek młody. Ja mam 69 lat, jakby mi się napatoczył tam ktoś, to też bym się seksiła.
A na przykład to jest tak, że może istnieć związek bez seksu, jeżeli, nie wiem, poznałaby pani kogoś w Sanatorium Miłości, to czy to jest nieodłączny element związku?
Nie, nie. To też nie jest, to dużo zależy nie tylko od kobiety, ale od mężczyzny. Bo na przykład jeden mężczyzna musi mieć ten seks, a drugi mężczyzna woli ciepło kobiety, przyjaźń, być razem, prawda? Pojechać na wycieczkę, iść na spacery i na takich rzeczach. O.